Nie wiem, czy słyszeliście, ale u nas w Polsce wprowadzili za niedługo, o, taki znak, na całej autostradzie podobno ma być. I wiecie, jak to będzie wyglądało? No właśnie tak. Po lewej stronie wcale nie jadą sto osiemdziesiąt, tylko jadą gdzieś w granicach dziewięćdziesięciu. No i tak to niestety wygląda. I tak będzie u nas w kraju wyglądało. Także jak ktoś z osobówek u nas na grupie się cieszy, że ciężarówki w końcu się nie będą wyprzedzać na autostradach, to wiecie, jak to będzie wyglądało? Tak, że będzie sznurek ciężarówek na prawym pasie, a będzie chciał wyprzedzić jakiś bus, albo dajmy na to Marcin Lifem i on nie będzie chciał przekroczyć stu kilometrów na godzinę i będzie wyprzedzał autostradą sznurek, który ma tam piętnaście kilometrów, będzie go wyprzedzał trzydzieści kilometrów, czterdzieści kilometrów i będziecie jechać za nim sto kilometrów na godzinę. Więc może to jest rozwiązanie na to, żeby piraci drogowi nie jeździli po sto osiemdziesiąt niektórzy, tylko każdy będzie jeździł w granicach sto, dziewięćdziesiąt, osiemdziesiąt. Tak będzie wyglądało teraz moim zdaniem jazda w Polsce na autostradach, na drogach ekspresowych i tak dalej. Także nie wiem, czy się cieszyć, czy nie, ale ja generalnie ciężarówek się nie będę cieszył, no bo będę miał czas mniejszy, no bo jak będzie jakiś się tarabanił, pieprzył się i tak dalej, no to ja będę się musiał za nim ciągnąć jak luty z nosa. A jak będę osobówką jeździł, no to będzie może spokojnie, bo będzie większy ruch wtedy na tych autostradach i nie będzie można tak szybko wyprzedzać, nie będzie można tak szybko zjechać łatwo, no bo jak będzie sznurek samochodów, tam jak są dwa, trzy, dwie, trzy ciężarówki, no to to wyprzedzanie tak w miarę jeszcze idzie, ale jak będziecie mieć do wyprzedzenia dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści. Pamiętajcie o tym jeszcze, że w przepisach jest coś takiego napisane, że wy nie możecie wjechać między ciężarówkę, która ma odstęp yy, prawidłowy, czyli tak jak na przykład ja tutaj sobie lecę za tym gościem, no nie? Jadę sobie te osiemdziesiąt na godzinę, czyli między nami powinno być czterdzieści metrów. I jeśli wjedzie jakaś osobówka tutaj, która dajmy na to ma cztery metry, ona wtedy już nie ma y, dystansu odpowiedniego między mną a poprzednim ciężarówką i jemu też grozi za to mandat, więc będzie musiał wyprzedzać dalej. I nawet tak nie wjeżdżajcie, bo nie daj Boże, jakby ciężarówka z przodu zahamowała, a wy nie daj, nie daj Boże byście nie zauważyli i nie zdążyli wyhamować, to jesteście między młotem a kowadłem. I nie chciałbym się znaleźć w takim miejscu, więc ku przestrodze uważajcie. I, i nie wiem, czy się będziecie cieszyć, czy nie. Wydaje, wypowiedzcie się na ten temat. Dla mnie to jest bardzo głupi przepis. Bardzo, bardzo głupi przepis. Wolałbym, żeby przepis wprowadzili taki, że manewr wyprzedzania jednego pojazdu nie powinien trwać więcej niż na przykład dwie minuty. I wtedy by to rozwiązało sytuację. Wtedy tak zwane e, wyścig żółwi e, nie powinien nastąpić wtedy na autostradzie, bo jeden i drugi powinien dostać wtedy mandat. Dziękuję bardzo za uwagę. Miłego.